Cześć wszystkim. A, tak. Dzisiaj plan jest taki jak w tytule, czyli porozmawiamy sobie o tym, co warto i czego nie warto robić na, przed i w trakcie e, zawodów. Cześć Damix Cox. E, tak, no i jak będziecie mieli jakieś pytania też takie techniczne dotyczące mm, jakichś takich a, konkretnych ustaleń olimpiady czy zasad, to też postaram się odpowiedzieć. Mam też przygotowaną stronę Olimpiady Informatycznej, więc w razie jakichś a, problemów to razem sobie poszukamy odpowiedzi na te pytania. Cześć Lena. Wiem, że tydzień temu było pytanie, yy, który wynik liczy się z, z nadesłanych zadań. Ja wtedy powiedziałem, że liczy się ostatnie zgłoszenie, ale to od razu chciałbym sprostować i pewnie powiem to jeszcze raz później, ale liczy się najlepsze zgłoszenie z tych, które wysłaliście na drugim etapie. Czyli y, możecie bez żadnych przeszkód, bez żadnych, y, bez żadnego strachu możecie wysyłać dalej zgłoszenia, chociaż pamiętajcie, że tam jest limit dwudziestu pięciu zgłoszeń. Ciężko go oczywiście przekroczyć, ale jest limit. Więc, więc tak, liczy się najlepsze zgłoszenie w skrócie. Dobra, powiedzcie na start, czy macie jakieś pytania właśnie dotyczące olimpiady. Jak nie, to ja trochę opowiem o drugim etapie. Postaram się trochę powiedzieć właśnie, co warto i czego nie warto robić w trakcie pięciogodzinnego kontestu, po nim i tak dalej. To są oczywiście rady, rady, tak nie wiem, czy takie można nazwać, ale tak powiedzmy, odważnie nazwijmy to radami, których, yy, które są, to są moje rady, więc także, mm, także to jest tylko moje doświadczenie i jeżeli coś innego wam odpowiada, no to oczywiście nie musicie się tego słuchać. No te linie przyspieszające, które jeżeli mówisz o tych iOS Base i C I N T, C out T, to tak, można z nich korzystać i one tam, no, pomagają z tego co wiem. A na pewno, a na pewno nie przeszkadzają, więc tak, jak korzystasz z cinów i coutów, to, to warto też uwzględnić te linijki przyspieszające. E, także nie wiem, czy to odpowiada na twoje pytanie, Rysiek, ale, ale tak to właśnie wygląda.
Dobra, no to chciałbym zacząć od tego, żeby powiedzieć Wam, jakie były progi do finału y, Olimpiady Informatycznej przez ostatnie około dwanaście lat. I to są, to są te wyniki. Tylko jeszcze odpalę sobie czat, więc moment. Ok. Gdzie się sprawdza wyniki swoich zgłoszeń po konkursie? No, je się sprawdza na stronie S I O dwa Minów. Tutaj nie mam, ale... Tutaj, tu gdzie będziesz pisał. Problems. Będzie, jutro będzie tam drugi etap. I będziesz miał dostęp do tego, do wyników. Z rundy próbnej nie ma? No, wydaje mi się, że też są. Też są wyniki z rundy próbnej. Chyba, a ty ich nie widzisz tam, Xcox? Tak, może jeszcze musisz chwilę poczekać. Może jeszcze trzeba chwilę poczekać. Dobrze. Chciałem wam powiedzieć, jakie są progi do finału. Jakie były progi. Czyli w zeszłym roku to było dwieście cztery punkty. Dosyć dużo, ale zobaczcie, potem przez poprzednie trzy lata, cztery nawet, progi to były sto, sto dwadzieścia dwa, sto trzydzieści jeden. sto trzydzieści jeden. Wszystkie te progi, każdy z tych progów to jest mniej więcej, to są mniej więcej cztery bruty. No tam brut na trzydzieści około punktów, no to zakładając, że któryś z tych brutów wbijecie na więcej, to to by było właśnie, każdy z tych progów to jest, to są cztery bruty. I to pokazuje, jak ważne jest pisanie na olimpiadzie wszystkiego, co się umie. To znaczy, no nie, nie można o tym myśleć, że są zadania, które umiem rozwiązać na sto i inne. <clears throat> Każde punkty, każde dwadzieścia punktów na zadaniu ma znaczenie. Każde piętnaście punktów ma znaczenie. Także zawsze starajcie się napisać tyle, ile możecie i nigdy, yy, nigdy nie myślcie, że a, to jest za mało, że tego mi się nie opłaca pisać i tak dalej. Naprawdę nierzadko, zobaczcie, z ostatnich, to są, to jest dwanaście lat, tak? To są wyniki z ostatnich dwunastu lat.
I teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dokład-, w dokładnie połowie wystarczyły tak naprawdę cztery bruty. Ok? Także pamiętajcie, żeby pisać bruty. Jasne, że może się zdarzyć taki etap jak rok temu, jak sześć lat temu, siedem, osiem i tak dalej. Wtedy zadania są prostsze, wtedy trzeba napisać wzorcówkę. To widać, że tutaj trzeba co najmniej jedną wzorcówkę napisać, żeby dojść do finału. Ale nie zmienia to faktu, że każdy brut jest ważny. Dobra. To chciałem wam tylko tutaj na danych w miarę, no powiedzmy, na, no tak, na danych pokazać, że bruty naprawdę mają znaczenie. Dobra. No to to wiemy, że naprawdę opłaca się to pisać. No i teraz mogę wam powiedzieć, jaką mniej więcej, tak intuicyjnie, zawsze miałem taktykę na każdym dniu zawodów. Czyli to jest w trakcie tego jednego dnia, który trwa pięć godzin. No to na początku zawsze warto sobie dać łącznie dziesięć do nawet dwudziestu minut na to, żeby przeczytać obie treści. To znaczy, moim zdaniem warto przeczytać na samym początku zarówno pierwsze, jak i drugie zadanie. Nawet jeżeli po przeczytaniu pierwszego wydaje mi się, ok, chwila, to powinno być proste, zrobię to zadanie, spoko, zaraz do niego wrócisz, ale warto też przeczytać drugie zadanie, żeby wiedzieć, o co może w nim chodzić. Bo czasami jest tak, że ma się dwa zadania w głowie, jedno się ma, jedno się na przykład pisze i nagle przychodzi mi jakiś pomysł na temat drugiego. Jeżeli się nie myśli tak aktywnie o tym drugim zadaniu, to i tak może się zdarzyć, że przyjdzie mi jakiś pomysł, ej, chwila, to można zrobić tak i tak. Więc warto po prostu mieć w głowie, jakie są te dwie treści, no i właśnie poświęcić trochę więcej czasu na każde zadanie, nawet pięć minut, żeby wiedzieć, jakie są limity czasu, jakie są rozmiary danych, żeby po prostu wiedzieć, o co chodzi w tym zadaniu. Dobra, no jak się przeczyta te dwa zadania, przynajmniej ja tak robiłem, jak przeczytałem, no to wymyślałem, brałem się za prostsze, to, które wydawało mi się, że lepiej umiem. Czasami też jest tak, że są takie działy, które bardziej nam pasują. Ja na przykład nigdy nie lubiłem geometrii, zadań geometrycznych, więc jakoś tak od razu mnie zniechęcało i brałem się za takie zadania na ciągach. Lubiłem zadania na ciągach, że jest dany n i ciąg długości n i tam jakieś drzewa przedziałowe, wyszukiwania binarne, jakieś rozwiązania pierwiastkowe i tak dalej. To to bardzo lubiłem, więc warto wybrać prostsze zadanie, takie, które wydaje nam się, że jest większa szansa, że wymyślimy. No i teraz w tym zadaniu, jak już je wybraliśmy, no to to nie jest powiedziane ile. To może być piętnaście minut, ale to równie dobrze może być trzydzieści minut do czterdziestu.
Tyle, ile jesteście w stanie myśleć nad tym zadaniem, to dopóki wydaje wam się, że cały czas robicie jakiś progres w rozwiązywaniu tego zadania, sensowny progres, no to warto zostać przy tym zadaniu i jeżeli widzę, że zbliżam się do rozwiązania, że okej, brakuje mi jeszcze tego, chwila, chwila, jak to się robi, to spróbuję zrobić tak, to może tak, aha, to tutaj muszę coś wyszukać w tym ciągu, muszę to wyszukać maksymalnie w czasie log n, aha, to może wcześniej go posortuję, a potem będę go wyszukiwał w czasie w wyszukiwaniu binarnym i tak dalej, i tak dalej. Dopóki, dopóki to wasze myślenie ma sens, to warto myśleć nad tym zadaniem. Natomiast po pewnym czasie, na przykład łącznie po półtorej godzinie, po godzinie, po półtorej godzinie, no po dwóch to już raczej na pewno, no jeżeli w dwie godziny nie udało się wymyślić zadania, no to trudno, no to muszę napisać wszystko, co umiem, wszystkie podzadania, które umiem i biorę się do drugiego, do drugiego yy, zadania, tak? Czyli no dwie godziny to już jest długo, no jeżeli, wiadomo, może tak zdarzyć, że ktoś myśli dwie godziny nad zadaniem i po dwóch i pół wymyśli, ale no to jest bardzo rzadkie. Raczej to wymyślanie tego zadania, no to tam nie trwa więcej niż pół godziny do czterdziestu pięciu minut. To też, znaczy to też zależy pewnie jak wy myślicie, ja mówię trochę o sobie, ale, ale warto jest, jeżeli mówimy, jeżeli mówimy o rozwiązywaniu zadań, to warto jest zwrócić uwagę na te podzadania. One coś mówią, one mówią po kolei, jakie są coraz trudniejsze kroki. Więc jeżeli mam duży problem z wymyśleniem wzorcówki, nawet w pierwszym zadaniu, to dobrze jest rozwiązywać po kolei podzadania. Tak? Często tych podzadań jest pięć, sześć, cztery, ale można krok po kroku próbować rozwiązać kolejne podzadania i napisać. Dobrze po tej godzinie czy półtorej godzinie zacząć pisać wszystko, co umiem do pierwszego zadania. Wszystko, co umiem do pierwszego zadania. Jak umiem tylko bruta, to piszę bruta. No i jak to skończyłem, no to robię to samo nad drugim zadaniem. Jak wy macie też jakieś y, triki, którymi, które macie w głowie, to warto się nimi podzielić. To yy, znaczy jak chcecie, to możecie się nimi podzielić, to yy, może ja o czymś zapomniałem. Yy, no i teraz w czasie tych zawodów, no to nie bójcie się wychodzić. Tak często jak chcecie, wychodźcie. Yy, jeżeli właśnie lepiej wam się myśli na stojąco, no to możecie wyjść do bufetu, wziąć sobie kanapkę i z tą kanapką sobie powoli spacerować, albo usiąść, albo stać, co tylko chcecie. Także nie bójcie się właśnie wychodzić, sobie brać coś do jedzenia, nawadniać się, iść do toalety, obmyć sobie twarz. Także no jasne, niektórzy wolą siedzieć skupieni przed komputerem i to by ich rozpraszało. Wtedy jasne. Ale jeżeli widzicie, że nie wiem, coś wam nie wychodzi, jest za głośno, wszyscy walą w klawiaturę, cokolwiek, to możecie sobie wyjść i, i właśnie porobić, co tam chcecie.
Z takich rzeczy, co ja pamiętam... Ha, chciałem wam jeszcze coś powiedzieć o tym, o tym spacerowaniu, ale może mi się potem yy, przypomni. Dobra, więc tak wygląda to, co wydaje mi się, że warto robić w trakcie zawodów. Natomiast w środę po południu, czyli jutro po południu, po pierwszym dniu, no nie wiem, jak, jak będziecie emocjonalnie do tego nastawieni, tak? Yy, ale jest szansa, że ja tak miałem, że przez te pięć godzin byłem bardzo spięty, skupiony i po tych pięciu godzinach byłem, a no chodziłem, byłem taki, bardzo dużo emocji we mnie było, no bo jakoś mi poszło, albo nie poszło i byłem, no cały taki byłem naładowany różnymi rzeczami. No więc warto, yy, warto się po prostu zrelaksować. Jeżeli was to zrelaksuje, no to tam nie wiem, sobie połóżcie się na łóżku i leżcie. Ale ja na przykład lubiłem pójść sobie na piłkę i pograć w piłkę, albo w jakikolwiek sport, który lubicie. No to, to warto, moim zdaniem warto pójść i się tak zmęczyć, nawet fizycznie, lepiej wam się wtedy będzie spało i obudzicie się ze świeższą głową, bo nie ma co się zastanawiać nad tym dniem, nie ma co myśleć, że a, mogłem zrobić to, mogłem wymyślić tamto, to zadanie było proste. Dobrze jest po prostu zająć się czymś, co spowoduje, że nie będziecie myśleli o tym zadaniu. Czyli na przykład właśnie sport. Jak gracie na jakimś instrumencie, to możecie sobie pograć na tym instrumencie. Jakiekolwiek zajęcie, które powoduje, że wiecie, wasze, rozładujecie te emocje, nie będziecie tacy nabuzowani, a jednocześnie, żeby to też na przykład nie było oglądanie telewizji, no bo to tak, a mi przynajmniej to tak ścina mózg i powoduje, że tak, no nie wiem, jestem taki ospały bardzo potem. Więc jakiś taki sport, spacer, jakaś taka aktywna aktywność yy, dla mnie była najlepszym rozwiązaniem. Kolejna rzecz jest taka, że po południu, po tym jak wyjdziecie z zawodów, to nie musicie z nikim rozmawiać o tym, jak wam poszło. W sensie możecie. I jeżeli na przykład, nie wiem, nie wstydzicie się i nie macie z tym żadnego problemu, no to śmiało o tym rozmawiajcie. Ale jeżeli dla kogoś to jest jakiś tam, nie wiem, na przykład dla mnie to był jakiś taki problem zawsze mówić, ile zrobiłem zadań, jak mi poszło i tak dalej, i tak dalej, bo zawsze uważałem, że poszło mi gorzej niż, niż powinno, no to też nie musicie o tym rozmawiać. Zawsze możecie właśnie tutaj powiedzieć, że nie wiem, coś tam napisałem, zobaczymy jaki będzie próg, czy tam zobaczymy jak będzie jutro. Cokolwiek, możecie tak zbyć, także jeżeli was to stresuje, że musicie mówić jak wam poszło, bo na przykład nic nie napisaliście, albo napisaliście tylko właśnie dwa bruty i wydaje wam się, że to mało, to nie musicie w ogóle tam się zajmować, żeby z kimkolwiek o tym rozmawiać. No i właśnie kolejna rzecz związana też z, z tą pierwszą, nie zastanawiajcie się, moim zdaniem to nie ma żadnego sensu zastanawianie się po pierwszym dniu, Czy ja zepsułem ten dzień, czy może poszło mi wybitnie i już prawie jestem w finale, albo już jestem w finale, albo yy, że no ten próg to w sumie nie powinien być taki, powinien być raczej niższy, albo że no nie, już nie mam szans na finał, bo nic nie napisałem, napisałem tylko dwa bruty, w ogóle bez sensu i tak dalej, i tak dalej. Nie ma to sensu żadnego. Jest jeszcze drugi dzień. To, co, o czym teraz myślicie, ma tylko negatywny wpływ na to, jak, jak napiszecie czwartkowy kontest, więc po prostu moim zdaniem zrelaksować się. Zrobić, znaleźć sobie zajęcie, takie, które was zmęczy, najlepiej fizycznie, które właśnie was zajmie waszą głowę i spowoduje, że pójdziecie spać i, i tyle. Ten spacer to też jest dobra opcja. Spacer, na przykład muzyka do tego, tylko też nie wiem, jest zimno, więc się ubierzcie, <laughs> żebyście się nie pochorowali na, ten, na kolejny dzień. No i ja na przykład też przed snem, jak już szedłem spać, to o ile po, o ile w, jakby w ciągu dnia nie ma sensu po zawodach dużo myśleć o tym, o jakie są teraz algorytmy i tak dalej, i tak dalej, to już przed snem ja lubiłem sobie właśnie tak pozastanawiać się, że a, hmm, robiłem ostatnio takie zadanie, zrobiłem to tak, a w sumie jakby pytali się o to, to zrobiłbym tak. I tak lubiłem sobie po prostu tworzyć taką właśnie mapę myśli e, związaną z algorytmami, czyli przypominać sobie jakieś triki i tak dalej, i tak dalej. I w ten sposób zasypiałem. No i nie wiem, czy to przy... mi to po prostu dobrze działało na głowę, bo sobie wyobrażałem, że przez sen wtedy, że jakby przygotowuję mój mózg do wysiłku na następny dzień i że on już tak jest, że on jest w tej fazie rozwiązywania zadań na przykład. No, więc to jest to, co ja robiłem po zawodach. No i potem wiadomo, rano warto zjeść bardzo pożywne śniadanie, no bo te pięć godzin to straszliwie yy, męczy i ja zawsze chodziłem bardzo, bardzo głodny po zawodach, więc warto zjeść sobie śniadanie, yy, takie jakie lubicie, być wyspanym, pojechać. Yy, no wiadomo, pójść wcześnie spać, żeby nie siedzieć do trzeciej w nocy i tak dalej, i tak dalej. Czyli taki... No ale też jak chodzicie codziennie spać o, nie wiem, o pierwszej w nocy, to nagle nie pójdziecie o dwudziestej pierwszej, tylko będziecie się pewnie przewracali, więc no to jasne, jakoś tam rozsądnie, no ale, ale jakoś po prostu yy, postarać się pójść spać. Dobra, i to jest chyba to, co ja pamiętam z zawodów. Także <laughs> to są takie ra- dobre rady wujka. Yy, to jest to, co mi pomagało. Jak macie jakieś pytania do olimpiady albo do tego, co powiedziałem, to śmiało. To są takie, pamiętajcie, skrubne rzeczy i nie musicie, nie powinniście nawet robić tego jeden do jeden czy coś takiego. To bardziej chodzi o to, że jeżeli, jeżeli zwróciliście uwagę na coś, co sądzicie, że może wam pomóc, to spróbujcie to zaaplikować. Jedna rzecz. A jeżeli nic, to oczywiście nic nie aplikujcie, bo jak macie swoje sposoby, no to bardzo dobrze, to jeszcze lepiej nawet. Więc to tylko tak po prostu to, yy, jak to jaka moja, no nie wiem. Tak, moim zdaniem Kotowski te porady dotyczą też O I J, z tym, że no na O I J jest jeden dzień, z tego co ja wiem. Więc oczywiście to w trakcie zawodów też się... Tylko tam są też trochę inne limity czasów chyba, więc yy, na O I J tutaj może ta taktyka rozgrywania dnia jest delikatnie inna, ale tak, jest bardzo podobna, natomiast przed O I J-em moim zdaniem też warto e, zrobić tutaj to, co jest. To tak naprawdę jest, powinienem napisać popołudnie przed zawodami, no ale to dzisiejsze popołudnie już minęło, więc dlatego napisałem w środę. Popołudnie przed zawodami, tak bym to określił. Tak. No. E, czy macie jeszcze jakieś, e, jakieś pytania? Bo widzicie, bo zawody drugiego stopnia na O I J składają się, z, trwają cztery godziny i mają dwa, trzy lub cztery zadania, więc ta taktyka, ta taktyka jest trochę inna, jeżeli chodzi o rozwiązywanie zadań. Jeżeli jest taka potrzeba, to mogę też spróbować powiedzieć, jakbym podchodził do I J, ale to myślę, że wzorzec jest jasny w miarę. Tak. No, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, możecie je wysłać na adres e-mail i ja sobie ustawię przypomnienie i spróbuję, no jeżeli wyślicie je, wyślecie je tak do dwudziestej drugiej, to rano powinniście mieć odpowiedź. Ustawię sobie przypomnienie, żeby wam odpisać. No ale ogólnie to niczym się nie stresujcie, bo nie ma żadnej rzeczy, której nie wiecie. Jeżeli chodzi o te zawody, musicie tam przyjść, napisać wszystko, co umiecie i wyjść. Także reszta to są tylko dodatki. Także yy, niczym się nie stresujcie. Yy, każdy chce wypaść jak najlepiej, to jest wiadoma sprawa, ale yy, no ale w, raczej tam w jakiejś perspektywie, no to powinniście patrzeć na to jak na taki, taką zabawę i, i sprawdzenie siebie, a niekoniecznie jako test. Dobra, wydaje mi się, że powiedziałem wam wszystko, co chciałem. Yy, więc ja życzę wam powodzenia jutro i pojutrze. Yy.
A, dzisiaj, o, dzisiaj nic nie przygotowałem, Damix Cox, bo losowanie było, losowanie było tydzień temu, więc dzisiaj ani nie ma Kahoota, ani losowania. O, bardzo się cieszę z zadań, które popisaliście. Więc dzisiaj nic nie przygotowałem, dzisiaj idźcie spać. <laughs> Tak. Ale może, może zrobimy jakiś ten, e, może zrobimy jakąś, a, jak to się mówi? Rewanż? No, może zrobimy kiedyś podwójne i losowanie, i Kahoot w ramach tutaj zadośćuczynienia za dzisiaj. <laughs> Dobra. Yy, tak, ja wam życzę powodzenia, to po pierwsze. Yy, no i yy, nie wiem, bawcie się dobrze na tym drugim etapie. I następne zajęcia będą za dwa tygodnie. To napiszę na stronie głównej Szkopuła, znaczy na naszego kontestu. Tak. No i pamiętajcie też, że wydaje mi się, moim zdaniem, jak patrzę z perspektywy czasu, no to największe zwycięstwo i największa wygrana nie jest awans do finału, tylko jest cała wasza systematyczna i regularna praca, którą wykonaliście aż do dzisiaj, tak? Moim zdaniem to, na czym najwięcej zyskacie w kontekście dalszego, dalszych lat, to nie jest to, czy będziecie w finale, czy nie, chociaż to też jest jakoś tam ważne, ułatwiające to jest ileś rzeczy, ale najważniejsze jest to, że systematycznie pracowaliście do teraz i że was to, i że macie coś, co was interesuje. To jest najważniejsze. A olimpiada to jest tylko taki dodatek do tego, żeby, żeby... Więc yy, bądźcie, bądźcie dumni z tego, że po prostu właśnie macie ochotę coś robić. Myślę, że to jest najważniejsze. Yy, nie ma sprawy, Damix Cox. Ja dziękuję, że byliście. Także jeszcze raz powodzenia życzę wam jutro i do zobaczenia za dwa tygodnie. Cześć. Cześć, Lena.